Siemanko, siemanko, witam ponownie na kanale Operator T V. Tym razem nie będzie vloga. Nie będzie vloga. E, ostatnimi czasy dostałem e, wiele zapytań odnośnie, żebym nagrał jakąś aktualizację, co jest na moim iPadzie, a z e, względu na to, że iPada już praktycznie nie używam, używam cały czas e, swojego iPhone'a i wszystkie aplikacje najbardziej aktualne posiadam na swoim iPhone'ie, więc postanowiłem nagrać właśnie taki filmik, co jest na moim iPhone'ie, czyli wszystkie aplikacje, których aktualnie używam. Eee, no to co? Zaczynamy.
Więc tak wygląda główny panel w moim telefonie, oprócz standardowych ikonek, które możecie znaleźć w każdym iPhone'ie, takich jak Messenger, kalendarz, zdjęcia, kamera, pogoda, zegarek, mapa, wideo, notes, przy, aplikacja do przypominania o spotkaniach, Game Center, co tu jest jeszcze, iTunes Store, App Store, Kompas, FaceTime, ustawienia. Mam kilka folderów, w których znajdują się stricte moje aplikacje, których używam dodatkowo. Więc pierwsze tutaj, jeżeli możecie zauważyć, jest to zakładka folder Travel i w nim znajduje się kilka aplikacji, które najczęściej używam, czyli Dublin Bus, czyli aplikacja umożliwiająca sprawdzanie najbliższych autobusów w pobliżu, z danego przystanku i tak dalej, i tak dalej. Kolejna to jest Pumps kropka I E, czyli mapa Irlandii, Dublina, akurat tutaj w moim przypadku to, co mnie interesuje, gdzie są jakie ceny paliwa. Kolejna to jest Skyscanner, na pewno niektóre osoby znają. Jest to aplikacja do sprawdzania cen biletów na różnych po- połączeniach. Z aplikacja Ryanaira, na której można sprawdzić ceny biletów z tylko Ryanaira i, i ewentualnie zrobić, zabukować sobie bilet. Kolejna to jest Dublin Airport, to jest aplikacja umożliwiająca sprawdzanie przyloty, odloty, sprawdzanie czy bukowanie parkingu na lotnisku w Dublinie. Kolejna aplikacja to jest Stena Line i to jest aplikacja do wyszukiwania promów. Promów, połączenia, wszystkie połączenia Stena Line. Kolejna aplikacja Here to jest coś podobnego do Google Maps, tylko stworzone właśnie przez Nokię.
E, no bardzo fajna mapka taka, no, no nic, nic, nic takiego, takiego powalającego, ale czasami używam. I e, AFerry to jest następna aplikacja, która umożliwia wyszukiwanie promów. Tym razem jest to taka ogólna y, stronka, y, taka coś jak Skyscanner, która wyszukuje loty w różnych przewoźników. Tak samo AFerry wyszukuje nam różne połączenia promowe z różnych, z różnych firm. Także to by była pierwsza strona, zakładka Travel, czyli podróże. Kolejna zakładka są to gry. No, nie mam ich tu za wiele, ale wam pokażę tak pokrótce właśnie, co to za gierki. Eee, może nie będziemy się zagłębiać i wchodzić w każdą grę z osobna, bo ten filmik by był strasznie długi, ale no, posiadam e, osiem gier aż. Nie jestem jakimś zwolennikiem wielkich gier, wielkich gier, ale, ale czasami lubię sobie coś, w coś zagrać. E, Bubble Mania, e, no jeżeli wpiszecie sobie w wyszukiwarkę, to, to na pewno wam pokażę, co to jest za gra. E, Free Fall, e, Candy Crush, Bubble Witch dwa, mm, e, Candy Crush Soda, Slots, to są automaty takie, z, jak możecie zagrać sobie w, w Las Vegas tam. O i tutaj właśnie Sniper trzy D, czasami lubię postrzelać sobie. I My Vegas, to są też automaty, jedno, tak zwane jednoręki bandyta, tak to się nazywa. No, ale można grać tutaj za darmo, a taka spoko gierka, czasami na, na zabicie nudy można sobie pograć. I co, jedziemy dalej. Kolejna grupa, folder to jest Social Media i tutaj możecie zobaczyć, co u operatora jest. Tego jest troszkę więcej. Na początku tutaj, jak widzicie, YouTube, czyli możemy oglądać sobie filmiki, Facebook, Messenger. No Messenger to jest akurat aplikacja dokładnie do Facebooka podłączona, czyli nie musimy wchodzić na Facebooka, żeby odczytać jakąś wiadomość z Facebooka. Jest to osobna aplikacja podłączona pod Facebooka. Gmail, czyli maile. Followers Plus, czyli aplikacja, która umożliwia nam sprawdzanie, czy ktoś nas odśledził, kto nas śledzi, kto nas nie śledzi. I takie statystyki odnośnie Instagram, Twitter, to wiadomo, Snapchat. O, widzę, że mam dość dużo wiadomości na Snapchacie. Ostatnio właśnie nie miałem czasu nawet wchodzić ani wrzucać jakichś snapów. Właśnie e, widziałem ostatnio w komentarzach, e, kiedy będą jakieś snapy. No muszę, muszę coś, muszę coś podziałać. Dobra, e, kolejna aplikacja to jest Pages. E, to jest aplikacja umożliwiająca obsługę e, fanpage'a, czyli dzięki tej aplikacji e, obsługujemy sobie całego fanpage'a, wrzuca, wrzucamy posty, odpowiadamy na komentarze i tak dalej, i tak dalej. Instagram, no to wiadomo. No i przejdziemy do, do następnej.
Jako że e, operator jest old schoolem, to ma jeszcze G G. Nie wiem, czy ktoś z Was pamięta. Jak pamięta, to kciuk w górę dla G G. Instacollage, czyli możliwość robienia z wielu zdjęć takich kolaży na Instagram. Pixlr to jest aplikacja do obróbki zdjęć. InstaSize, no to wiadomo, jeżeli zrobimy sobie zdjęcie w jakimś innym, w innym rozmiarze i chcemy sobie akurat je dopasować do Insta, no to używamy tej apki, to znaczy ja używam. Studio jest to program do obsługi właśnie y, naszych kont na YouTubie. Umożliwia to ba- bardzo fajne zarządzanie naszą, nas, na, naszym profilem na y, YouTubie, ponieważ możemy odpowiadać z niego na komentarze, możemy usuwać, możemy edytować nasze opisy, wszystko, wszystko, także super. Social Blade, y, no to jest taka aplikacja do statystyk. Kolejna, y, YouCam Snap. Jest ta apka do zdjęć, do obróbki, do edycji. I Get Followers to jest chyba, nie wiem, kiedyś to ściągnąłem, ale nawet nie wiem, do czego to służy, że można pozyskać jakichś followersów. I kolejna nasza zakładka Extra, więc wchodzimy w naszą zakładkę Extra i tutaj mamy kontakty, kalkulator, nagrywanie głosu, czyli tak zwany dyktafon, aplikacja dla banku A I B, Topaz, tutaj kolejna aplikacja używa tego, to są programy lojalnościowe, że ma się kartę z takim barkodem i za każdym razem przy wizycie na, na stacji benzynowej dobija się punkty i później te punkty można przełożyć na jakieś prezenty, jakieś tam nagrody. Wiem, że coś takiego na, na Orlenie jest, czy coś takiego. Aplikacja następna to jest PayPal, do obsługi konta PayPal. Speed Test, no to wiadomo, to jest do sprawdzania prędkości połączenia internetowego. Usage Manager do konta Vodafone, w którym akurat mam telefon, czyli aplikacja nam pokazuje ilość, o, pokażę wam tutaj, o, ilość użytego internetu w trzy G, cztery G oraz przez Wi-Fi. No taka fajna, spoko apka. I ostatnia tutaj na tej stronie to jest My Vodafone, to jest właśnie do zarządzania swoim kontem na, na stronie Vodafone, czyli sprawdzanie rachunków, sprawdzanie ilości połączeń, ilości pozostałych minut i pozostałego internetu na telefonie. Następna strona Find iPhone. To jest taka aplikacja, która pozwala na znalezienie swojego iPhone'a, jeżeli go zgubimy. Jeżeli ona jest aktywowana i telefon działa, to jesteśmy w stanie go zlokalizować. Chociaż no nie wiem, czy to, czy to, czy to, no jeżeli ktoś, ktoś zgubi telefon, a ktoś znajdzie i go wyłączy, czy, czy jest możliwość później znalezienia. Kolejna aplikacja to Apple Watch, ale ja z niej nie korzystam, nie mam zegarka Apple'a i ona zaktualizowała, wrzuciła się automatycznie przy którejś tam aktualizacji chyba. I ostatnia aplikacja tutaj na, w tej zakładce to jest Done Deal dot A E.
I to jest aplikacja umożliwiająca wystawianie różnych przedmiotów do sprzedaży, kupno różnych przedmiotów. To jest taka no, aukcyjna yy, aplikacja. Więc co, lecimy dalej. Kolejna Extra dwa, czyli dodatkowe aplikacje, które posiadam, chociaż nie ze wszystkich korzystam, ale posiadam. Shazam, czyli pierwsza aplikacja umożliwiająca rozpoznawanie utworów muzycznych, czyli klikamy na e, aplikację, e, gdy leci nasza ulubiona piosenka, ale nie znamy jej tytułu i e, aplikacja Shazam jest w stanie nam rozpoznać ten utwór i podać nam tytuł. Także bardzo fajne, czasami się przydaje. Kolejna y, aplikacja iBooks, czyli tam mam swoje książki. Kolejna podcast, szczerze powiem, nie używam, nie wiem. Jest, ale, ale nie mam. Nie mam pojęcia, do czego służy. E, kolejna aplikacja to jest E O S Remote, to jest do obsługi właśnie e, naszego aparatu tego Canon siedemdziesiąt D e, przez Wi-Fi. Możemy dużo, dużo rzeczy sterować właśnie przez tą aplikację. Kolejna Tips, to chyba są jakieś wskazówki do użytkowania telefonu, tak mi się wydaje. Ale wrzuciłem ją do folderu, żeby mi nie zajmowała tutaj głównego, głównego ekranu. Heart to jest kolejna aplikacja, która zainstalowała się przy aktualizacji systemu i ona daje informacje odnośnie naszej aktywności fizycznej. Czyli jeżeli się ruszamy z telefonem, to on monitoruje i jaki dystans przeszliśmy, czy przebiegliśmy, jaki czas, jakie tempo i tam takie inne rzeczy. Kolejna Met i Data E, czyli ym, tak zwana aplikacja do prognozy pogody. Tu następna aplikacja do odczytywania różnych barkodów, na przykład z gazet albo z reklam. Możemy podejść z telefonem, yy, przycisnąć, że chcemy yy, przeczytać ten barkod i przeniesie on nas automatycznie na tą stronę. Następne to jest, o, to jest apka dla Aga używa do tego, to jest Brown Thomas Loyalty, czyli to jest kolejny program lojalnościowy. Agnieszka ma tam właśnie kartę klienta i, i za każdym razem, jeżeli zapomni karty, a chce doładować sobie punkty przy zakupach, może odpalić sobie tą apkę, pokazać kod kreskowy, który sczyta obsługa i doładuje jej konto na tam jakieś punkty czy coś takiego. Kolejne aplikacje, jako że wiecie, że jestem fanem Formuły jeden, no to e, oczywiście nie zabraknie tutaj aplikacji do obsługi i newsów z F jeden. Kolejny My Calendar, to też jest jakaś aplikacja, która się wgra przy aktualizacji systemu, ale jej nie używam, dlatego ją wrzuciłem. I ostatnia tutaj z tej zakładki to jest Puffin Free, to jest przeglądarka internetowa, tylko która obsługuje strony wymagające Flash Playera. No i to jest dobre właśnie, że nieraz, nieraz właśnie są stronki, gdzie są na przykład jakieś kamery online albo, albo jakieś filmy, mecze online i właśnie dzięki tej aplikacji jesteśmy w stanie sobie to oglądać.
Także to by było na tyle. Na drugiej stronie mam jeszcze kilka w sumie aplikacji. Jeden folder to jest muzyka, music. I tutaj mam stacje radiowe, takie jak OpenFM. No, y, OpenFM, co tu dużo mówić, y, zbiór różnych stacji radiowych. Jest bardzo fajna stacja trening, y, bieganie i ja właśnie tych, e, radiostacji słucham, gdy trenuję. E, kolejna aplikacja to jest TuneIn Radio i tutaj jest, em, wyszukiwarka stacji radiowych z całego świata, czyli jeżeli znamy nazwę swojej ulubionej radiostacji, jesteśmy poza granicami i chcemy jej posłuchać, używamy tej apki i naprawdę sprawdza się rewelacyjnie. Ja na tej aplikacji słucham zarówno Eski, zarówno, yy, Zetki, R M F-u, no wszystkich, wszystkich polskich stacji, które, które bardzo lubiłem słuchać w Polsce. I ostatnia aplikacja All four to jest, e, aplikacja umożliwiająca oglądanie telewizji cztery. Często, gęsto, e, jak mogliście, e, zauważyć w wcześniejszych filmikach, mówiliśmy o Gogglebox i właśnie dzięki tej aplikacji czasami mogłem sobie, e, oglądnąć Goggleboxa na moim telefonie. Także co, wracamy do strony. I ostatnie dwie aplikacje to jest Running, e, z Nike Plus i Nike Pu-, Plus Fuel. Są to dwie aplikacje, które używam przy moim treningu. E, Pierwsza, ta czerwona Running, e, to jest stricte do właśnie biegania. Ona po uruchomieniu pokazuje nam, e, mówi, mówi, pokazuje, śledzi, e, przez G P S, e, nasze postępy w treningu, bieganiu, nasz czas średni, wszystkie kalorie i wszystko, wszystko. E, Wiem, że jeszcze jest taka chyba aplikacja jak coś jak Endomondo czy coś takiego, ale ja akurat, e, zacząłem używać tej aplikacji i cały czas używam do tej pory. Jestem z-, bardzo z niej zadowolony. E, to i tak, poje-, tak jak powiedziałem, Nike Plus Fuel to aplikacja, która pokazuje nam aktywność naszą w przeciągu całego dnia, czyli nie tylko podczas biegu, ale również gdy chodzimy, liczy ilość kroków zrobionych, ilość kalorii przez cały dzień. Także bardzo fajna aplikacja.
I to wszystko. Mam nadzieję, że ten krótki filmik z aplikacjami z mojego iPhone'a Wam się podobał. Jeżeli tak, to kciuk do góry. Jeżeli macie jakieś propozycje, macie jakieś fajne aplikacje, które można używać na swoim iPhone'ie czy iPadzie, koniecznie dajcie znać w komentarzach. Ja e, każdy komentarz czytam i na pewno e, odniosę się do, do Waszych propozycji. Także co, e, zapraszam na następny filmik. Trzymajcie się.